Witam Państwa, Jan Bodakowski. Jestem właśnie na demonstracji w obronie profesora Sławomira Cenckiewicza, który jest ścigany przez reżim Platformy Obywatelskiej i spółki za to, że ujawnił dokumenty świadczące o tym, że rząd Donalda Tuska chciał em, pół Polski dać pod okupację rosyjską. E, Jest to ewidentne łamanie demokracji, swobody wypowiedzi, zwalczanie, zwalczanie um, badań naukowych i uczciwych naukowców. Ja mam to szczęście, że Sławka e, poznałem, kiedy był e, młodym człowiekiem, redaktorem naczelnym katolickiego czasopisma tradycjonalistycznego Zawsze Wierni. E, I tak przez wiele lat obserwuję, jak e, ten człowiek mężnie walczy z przeciwnościami losu, e, walczy z ciężką chorobą, walczy z e, środowiskami antypolskimi i wykazuje hart ducha. I moim zdaniem ten jego hart ducha jest zbudowany na fundamencie bardzo głębokiej wiary. Sławomir Cenckiewicz jest człowiekiem niezwykle wierzącym i traktującym wiarę em, jako coś, czego się nie wstydzi, o czym mówi. I e, ta jego postawa pokazuje, jak ważną rzeczą jest wiara w naszym, w naszym, e, w naszym życiu i jak ważne jest to, żebyśmy byli e, związani z fundamentem wiary katolickiej, żebyśmy się jej nie wstydzili i tą wiarę bronili. E, I nie wątpię, że e, Pan Bóg będzie nad nim czuwał. Dziękuję bardzo, Jan Bodakowski.